Ciao a tutti! Ten filmik to część kursu Przewodnik po preposizioni, a ja opowiem teraz krótko na przykładzie konkretnych zdań o użyciu przyimka a plus distanza, czyli dystans, odległość. Możemy używać tego wyrażenia a plus określenie odległości, tak w sensie dosłownym, określając odległość, jak i w sensie metaforycznym, przenośnym, tak? Na początek odległość w przestrzeni. Il museo è a tre minuti da qui. Il museo è a tre minuti da qui. Muzeum jest trzy minuty stąd. La spiaggia è a due passi dall'albergo. La spiaggia è a due passi dall'albergo. Plaża jest o dwa kroki od hotelu. Siamo a un chilometro dal mare. Siamo a un chilometro dal mare. Jesteśmy kilometr od morza. La stazione è a cinque fermate di metro. La stazione è a cinque fermate di metro. Stacja jest pięć przystanków metrem, za pięć przystanków metrem. Teraz specyficzne wyrażenia na określenie odległości w czasie. Tak? Odległość w czasie. Il treno parte a mezz'ora da adesso. Pociąg odjeżdża za pół godziny. Il treno parte a mezz'ora da adesso. Il concerto è a un'ora dall'inizio. Il concerto è a un'ora dall'inizio. Koncert jest godzinę od początku, dosłownie. Po polsku do koncertu została godzina. Do początku koncertu jest jeszcze godzina. Il concerto è a un'ora dall'inizio. Siamo solo a due giorni dalle vacanze. Siamo solo a due giorni dalle vacanze. Jesteśmy dwa dni od wakacji, czyli do wakacji zostały nam tylko dwa dni. I kolejny rodzaj, odległość emocjonalna, czy mówiąca o jakiejś relacji. I tutaj mamy już zupełnie metaforyczne użycie. Siamo ancora a chilometri di distanza da un accordo. Siamo ancora a chilometri di distanza da un'intesa. Jesteśmy jeszcze kilometry od porozumienia, czy też od zgody, tak? Zależy jakiego słowa użyjemy. Un accordo albo un'intesa. Siamo ancora a chilometri di distanza da un accordo. Siamo ancora a chilometri di distanza da un'intesa. Albo jeszcze lepiej.
Siamo ancora ad anni luce da un'intesa. Anno luce to jest rok świetlny. Anni luce to są lata świetlne. Siamo ancora ad anni luce da un'intesa. Siamo a un passo dal litigio. Siamo a un passo dal litigio. Jesteśmy o krok od kłótni, o krok od sprzeczki. A un passo, a un passo dal litigio. Erano a metri di distanza, ma sembravano lontanissimi. Byli kilka metrów od siebie, a wyglądali na bardzo dalekich emocjonalnie. Erano a metri di distanza, ma sembravano lontanissimi. Odległość w znaczeniu abstrakcyjnym, gdy mówimy o pewnych postępach, o jakimś procesie, tak? O postępach. Siamo a metà strada con il progetto. Siamo a metà strada con il progetto. Jesteśmy w połowie drogi z projektem. A metà strada. W połowie drogi. Siamo a buon punto. Siamo a buon punto. Jesteśmy w dobrym momencie. Sporo już mamy, sporo już zrobiliśmy, daleko już zaszliśmy. Siamo a buon punto. Siamo a un passo dalla soluzione. Siamo a un passo dalla soluzione. Jesteśmy o krok od rozwiązania. Ale można być o krok od czegokolwiek, tak? Siamo a un passo dalla soluzione. Odległość jako opis perspektywy, widoku. Da qui Firenze sembra a portata di mano. Da qui Firenze sembra a portata di mano. Stąd Florencja wydaje się na wyciągnięcie ręki. Da qui Firenze sembra a portata di mano. Da qui il Vesuvio sembra a un passo. Da qui il Vesuvio sembra un passo. Stąd Wezuwiusz wydaje się o krok. San Pietro è quasi sempre a portata di sguardo dal Lungotevere. San Pietro è quasi sempre a portata di sguardo dal Lungotevere. Le Dolomiti sono stupende viste a distanza. Le Dolomiti sono stupende viste a distanza. Dolomity są przepiękne, widziane z daleka, widziane z dystansu. A distanza. Coś może być visto a distanza, widziane z dystansu. Le Dolomiti sono stupende viste a distanza.
I teraz wyrażenie z przyimkiem a plus liczba lat, czyli na przykład wskazanie wieku, w którym coś się działo albo coś jeszcze się działo. W wieku dziesięciu lat na przykład, tak? W wieku dwudziestu lat. Tutaj też czasami zdarzają się użycia niedosłowne, przenośne. I to jest bardzo typowe opowiadanie o przeszłości. A vent'anni non sapevo cosa fare. A vent'anni non sapevo cosa fare. W wieku dwudziestu lat nie wiedziałem, co robić. W wieku dwudziestu lat. A vent'anni. A dieci anni avevo ancora paura del buio. A dieci anni avevo ancora paura del buio. W wieku dziesięciu lat jeszcze bałem się ciemności. A dieci anni avevo ancora paura del buio. A trent'anni lavoravo già a Milano. A trent'anni lavoravo già a Milano. W wieku trzydziestu lat pracowałem już w Mediolanie. A trenta anni, tak? To jest taki skrót. A trent'anni. Tak samo a vent'anni, a quarant'anni. A trent'anni lavoravo già a Milano. A teraz użycie takie bardziej ironiczne, żartobliwe, ogólne, często w dialogach takich swobodniejszych. A quarant'anni dovrei essere più sportiva. A quarant'anni dovrei essere più sportiva. W wieku czterdziestu lat powinnam być bardziej wysportowana. A cinquant'anni è normale voler più comodità. W wieku pięćdziesięciu lat to normalne, że chce się więcej wygody. Takie lekkie, żartobliwe użycie. A cinquant'anni è normale voler più comodità. A diciassette anni ero già di marmo. W wieku siedemnastu lat byłem już z marmuru. Tak może powiedzieć Dawid, florencki Dawid Michała Anioła, ten najsłynniejszy. A diciassette anni ero già di marmo. Dużo więcej o przyimkach, jak uczyć się przyimków, jak je zautomatyzować, można znaleźć w moim kursie samouczkowym Przewodnik po preposizioni. Są tam wideo z nagraniem wymowy, z ćwiczeniami na mówienie, z zapisem całej treści w e-bookach w P D F oraz z ćwiczeniami interaktywnymi, aby zautomatyzować określone wyrażenia. W tym kursie zebrałam wyrażenia, które są najpopularniejsze. Wyrażenia przyimkowe i wałkujemy je tam na konkretnych zdaniach. Podstawy oraz podstawy podstaw znajdziecie właśnie w tym kursie. Link do informacji podałam pod tym filmem, ale kurs można znaleźć także w sklepie na włoski od zera kropka p l. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zasubskrybuj mój kanał, zostaw lajka albo komentarz. A teraz dziękuję Wam i do usłyszenia następnym razem. A presto. Ciao, ciao.